Jak szkoła radzi sobie podczas pandemii?
Różnie, to sami widzicie na korytarzach. W większości uczniowie stosują się do tych zaleceń, które były wprowadzone, ale myślę, że moglibyśmy się trochę bardziej postarać, żeby nawzajem dbać o siebie.
Czego w szkole brakuje Pani podczas pandemii?
Uczniów.
Czy szkoła jest przygotowana na ewentualny powrót do zdalnego nauczania?
Myślę, że tak. Mamy przećwiczone już zdalne nauczanie. Zarówno nauczyciele, jak i uczniowie znają aplikację Teams, więc będzie nam teraz na wszelki wypadek dużo łatwiej pracować, gdybyśmy musieli pozostawać w domach.
Jaki sposób nauczania jest według Pani skuteczniejszy? Tradycyjny czy zdalny?
Oczywiście, że tradycyjny. Oczywiście, że tradycyjny. Zdalny to było takie zło konieczne, ale nic nie zastąpi kontaktu człowieka z człowiekiem. Jak zauważyliście przez dziennik i przez stronę szkoły, w czasie pandemii pisałam do Was różne wiadomości. I w każdej tej wiadomości dla mnie najważniejsze takie przesłanie to było to, żebyśmy nawzajem o siebie dbali. Żebyśmy uważali na siebie, żebyśmy starali się być dla siebie, żebyśmy się wspierali w tych trudnych czasach, oczywiście realizując wszystkie swoje obowiązki. Dlatego życzę Wam dużo zdrowia, dużo odporności, żebyście nie chorowali i żeby udało nam się ten rok być tutaj w szkole, żebyśmy nie musieli przechodzić na nauczanie zdalne.